Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj nagrywam z moją najstarszą córką Lilką, a to dlatego, że otwieramy dzisiaj taki przepiękny kalendarz adwentowy, który kupiłam w Sinsayu za osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Otworzymy go dzisiaj i zobaczymy, co jest w środku i czy opłaca się go kupić w takiej cenie. Jak widać, jest on sporych rozmiarów, ale jest też dość lekki. Bardzo ładna szata graficzna, jest właśnie w odcieniach takiego ładnego dziewczęcego różu. Ma tutaj jakieś takie elementy świąteczne, zimowe. Myślę, że jest bardzo ładny. Jest on otwierany, tak jak książka, zaraz go sobie otworzymy. Natomiast bardzo mi się podoba ta kolorystyka i ta szata graficzna. On tutaj jest przyklejony w trzech miejscach na taśmę, dlatego mamy dzisiaj tutaj taki malutki nożyk i właśnie go sobie teraz tutaj otworzymy. Dobra, i uwaga, uwaga, jak on się prezentuje w środku, zaraz zobaczymy. Chcę go trzymać dobrze, żeby się ten... I tak wygląda w środku. Zobaczcie, jest naprawdę przepiękny. Jest cały utrzymany w takiej różowej kolorystyce, takiej cukierkowej, świątecznej, bardzo fajny. Myślę, że dla młodych dziewczyn, dla takich nastolatek jest naprawdę bardzo fajny. I wydaje mi się, że właśnie do takiej grupy wiekowej jest ten kalendarz kierowany właśnie dla takich młodych dziewcząt, młodych nastolatek. Zaczniemy go sobie powolutku otwierać i zobaczymy, jakie niespodzianki znajdziemy w środku. Dobra, szukamy sobie okienko numer jeden i otwieramy jedyneczkę. Tak, Lilka będzie tutaj otwierać i zaraz zobaczymy, co jest w okienku numer jeden. I tutaj mamy ym, taki duży ym, wałek ym, do włosów, wałek na grzywkę. Ym, my aktualnie nie używamy, ale może kiedyś się nam przyda. Ym, dobra, to jest pierwsza rzecz. I szukamy sobie okienka numer dwa. Gdzie jest dwójka? Tak, dwójka jest taka dość spora, także otwieramy, zobaczymy, co jest w okienku numer dwa. I tutaj mamy ym, maskę pod oczy. Ona jest tutaj jeszcze przyklejona do tego plastikowego wypełnienia. Ym, I jest to maska pod oczy. Je, ym, tak jak widzicie, cały ten kalendarz jest utrzymany w takiej różowo-czerwonej, cukierkowej kolorystyce. I pora na okienko numer trzy. Gdzie mamy okienko numer trzy? Okienko numer trzy jest tutaj, jest takie podłużne. Otwieramy je sobie.
I tutaj jest jakaś szczoteczka i jest to, ona też jest tam przyklejona. Jest to taka szczoteczka i jest to chyba szczoteczka yy, do, nie wiem, czy mi tutaj złapię yy, ostrość na tą szczoteczkę. Chyba nie. Jest to chyba szczoteczka do czyszczenia języka, o ile się nie mylę. Dobra, udało mi się złapać tutaj ostrość. Ona ma tak, tutaj takie wypustki, a tutaj y, też takie drobne. I myślę, że to jest właśnie szczotka do czyszczenia języka. Przejdźmy dalej do okienka numer cztery. Czwóreczkę mamy tutaj schowaną, taką mniejszą. Zobaczmy, co jest w środku. Ok, jest tutaj coś okrągłego. Ym, widzę, że jest bardzo ładne opakowanie. Takie ym, właśnie też takie ładne cukierkowe. I co to jest? Zaraz sobie tutaj zobaczymy. Co to takiego? To jest ym, skrab do ust, czyli peeling do ust. On jest w proszku, zdaje mi się. Zobacz tylko, Liluś. On tutaj jest jeszcze zabezpieczony folią, więc nie będziemy go teraz otwierać, ale widać, że on w środku jest po prostu sypki. Teraz kolej na okienko numer pięć. Szukamy, gdzie jest piątka. Piątka jest tutaj taka większa. Także zobaczymy, co znajdziemy w tym okienku.
To jest maska.
I to jest maska, yy, silikonowa maska do twarzy. I szukamy okienka numer sześć, okienko mikołajkowe. Zobaczymy, co jest w okienku numer sześć. O, szósteczka też jest dość spora. Zobaczymy, co jest w środku. O, i tutaj mamy taką opaskę do spania. Ym, bardzo fajna, chociaż nie zawsze, ym, nie każdy jej używa i nie jest używana dość często. Ja na przykład nie używam takiej maski, a tutaj ona ma jakieś, zobaczcie, przebarwienie, więc nie wygląda to dość ładnie. No ale mm, okej, jest to taka maseczka do spania na oczy. I sprawdzamy okienko numer siedem. Kolejne okienko, okienko numer siedem jest tutaj takie podłużne. Otwieramy i w środku jest Chyba klasyk kalendarzy adwentowych, czyli pilniczek do paznokci. Próbujemy go wyciągnąć. Tak, to jest pilniczek różowy, też właśnie zachowany w kolorystyce całego kalendarza. Różowy, mały ym, pilniczek do paznokci. Ym, kolejne okienko, okienko numer osiem, gdzie jest ósemka, szukamy. Otwieramy okienko numer osiem. Ósemka jest też nawet taka spora. Zobaczymy, co jest w środku. I tutaj mamy jakąś tubkę i jest to ym, krem do rąk. Powiem Wam, że dość ciężko się niektóre rzeczy wyciąga. Jest to taki krem do rąk, bardzo fajna grafika ym, i on ma pojemność piętnaście mililitrów. Jest dość mały. Myślę, że rozmiarów idealnych właśnie tak do torebki na teraz, na okres jesienno-zimowy, właśnie w takiej fajnej ym, kolorystyce i grafice cukierkowej. Ym, fajna, przydatna rzecz. Ym, szukamy kolejnego okienka, okienko numer dziewięć. Lilka już znalazła. Otwieramy kolejne okienko. I tutaj mamy szczotkę taką silikonową do mycia twarzy. Ym, ona jest taka bardzo cieniutka i tutaj jest właśnie o i do mycia twarzy. Kolejne okienko, okienko numer dziesięć. I tutaj mamy y, kulę do kąpieli w kształcie gwiazdki. Zwykła taka kula do kąpieli w kształcie gwiazdki i to też jest taki typowy klasyk kalendarza adwentowych. W każdym kalendarzu taką kulę do kąpieli znajdziecie. Kolejne okienko, okienko numer jedenaście, otwieramy. I tutaj mamy też coś sporych rozmiarów. O, tutaj nam chyba coś wy-, wypadło. Myślę, że to będzie z tego wyższego okienka. No ale dobra, tutaj w tym okienku mamy takie rękawiczki. Są to rękawiczki do masażu ciała, rękawiczki peelingujące. Myślę, że jest to też taki właśnie pożyteczny gadżet. Fajnie, że są dwie. Myślę, że będą um, używane. Dalej otwieramy okienko numer, który to już będzie numer, numer dwanaście. I tutaj jest kolejna tubka i tym razem jest to balsam do ciała. Jest on bardzo malutki, jak na balsam do ciała to naprawdę bardzo mały, piętnaście mililitrów, więc podejrzewam, że to będzie do użycia na raz, bo jak na balsam to jest to naprawdę bardzo mała pojemność. I przejdźmy sobie do kolejnego okienka, tym razem już okienko numer trzynaście.
I w tym okienku będziemy mieć gumkę do włosów. Ładna różowa gumka do włosów, też klasyk w kalendarzach adwentowych, bardzo często spotykany. Gumka do włosów zawsze się przyda, więc jest ok, ale uważam też, że dużo w tym kalendarzu jest takich właśnie jakichś zapychaczy, więc ym, nie wiem, czy on jest warty swojej ceny, bo Sinsay ma dość szeroką ofertę różnych takich gadżetów i kosmetyków, więc można by było ym, fajnie ten kalendarz stworzyć, niekoniecznie zapychać go jakimiś takimi niepotrzebnymi rzeczami. Ale dobra, przejdźmy sobie do kolejnego okienka. Już jest numer czternaście. Otwieramy sobie czternastkę. Okienko numer czternaście jest dość małe i w środku znajdziemy pomadkę do ust, balsam. I jest to taki balsam do ust standardowych rozmiarów. My, my takie balsamy używamy, więc na pewno zużyjemy, bo są to dla nas takie właśnie przydatne rzeczy. Używamy je praktycznie przez cały rok, więc na pewno zużyjemy. Kolejne okienko, okienko numer piętnaście. Okienko numer piętnaście jest też dość spore, jak możecie zobaczyć. Otwieramy i zobaczymy, co jest w środku. I tak jak podejrzewałam, tutaj jest... O, tutaj nam chyba kolejna wyleciała. Podejrzewam, że to będzie z okienka numer osiemnaście, a tutaj mamy chyba w okienku numer piętnaście jest krem do twarzy. Też taka nieduża, mogłabym powiedzieć, że to jest taka próbka i on jest pojemności dziesięć mililitrów. Bardzo ładna szata graficzna. I kolejne okienko numer szesnaście. Zobaczymy, co tam skrywa szesnastka. To są chyba plasterki na niedoskonałości. Tak, są to plasterki na niedoskonałości. One są albo białe, albo przeźroczyste. Są to właśnie w takich, w kształcie kropek różnych rozmiarów. I tutaj mamy dwie takie paczki, więc jest ich dość sporo. Kolejne okienko, okienko numer siedemnaście, jest takie podłużne. Zobaczymy, co jest w środku. I tutaj znajduje się trymer do brwi. Jest ostrze zabezpieczone, jest to taki trymer. Kolejne okienko, okienko numer osiemnaście.
I tutaj, nie, to nie jest tak, że tutaj nie ma nic, tylko po prostu nam tutaj wartość przesunęła się i spadła do okienka niżej. I jest to maseczka do ust. Także tak się prezentuje. Przechodzimy do kolejnego okienka. Już otwieramy okienko numer dziewiętnaście. Okienko numer dziewiętnaście jest tutaj schowane i jest ono takie bardzo cieniutkie i nieduże, więc otworzymy sobie i zobaczymy, co tam się znajduje. I tutaj jest penseta. Niektóre rzeczy po prostu ciężko się wyciąga i też jak widzicie, no niezbyt dobrze i fajnie się ten kalendarz otwiera, bo on tak się po prostu targa. Wyciągniemy zaraz sobie tą pensetę i Wam pokażemy. Ok, udało nam się ją wyciągnąć. Mamy tutaj pensetkę i przechodzimy do kolejnego okienka. Okienko numer dwadzieścia. Zobaczmy, co skrywa w sobie, jaką ma zawartość. I tutaj jest kolejny balsam do ust, więc w całym kalendarzu na dwadzieścia cztery okienka mamy dwa balsamy do ust. One różnią się grafiką, bo ten jest taki cukierkowy, a ten drugi, który Lila próbuje wyciągnąć, a ten ma właśnie taką grafikę troszkę bardziej ym, jak posypka. Także są tutaj dwa balsamy do ust i kolejne okienko numer dwadzieścia jeden. Mamy tutaj dwie spineczki, one są przeźroczyste, mają taki ym, brokat, nie wiem, czy to widać, widać. I to są dwie spinki. Kolejne okienko, okienko numer dwadzieścia dwa. Zbliżamy się już wielkimi krokami do końca. Zobaczymy, co skrywa to okienko. I tutaj mamy ym, różowy, gwiazdkowy żel pod prysznic. Bardzo ładny, ym, ale też jest mała pojemność, tylko pięćdziesiąt mililitrów, ale ładnie i myślę, że będzie się ładnie prezentować w łazience, właśnie w kształcie takiej gwiazdki. Ym, Przejdźmy do kolejnego okienka. Kolejne okienko numer dwadzieścia trzy. I w tym okienku mamy Sól do kąpieli, też właśnie w takiej buteleczce w kształcie gwiazdki i tutaj również jest pięćdziesiąt mililitrów. Myślę, że to jest tak do użycia na raz, więc mamy tutaj w okienku numer dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy taki zestaw. Ładnie to wygląda. I ostatnie okienko, okienko numer dwadzieścia cztery, okienko, na który zawsze, na które zawsze wszyscy czekamy. I tutaj mamy różową opaskę na włosy. Uważam, że taka opaska jest praktyczna i przydatna w trakcie, jak na przykład myjemy buzię, robimy jakąś pielęgnację, to żeby sobie właśnie nałożyć na włosy, żeby one nam nie przeszkadzały i się nie zmoczyły. Więc myślę, że jest to naprawdę bardzo fajny, przydatny gadżet. I kalendarz cały jest już otwarty. Zaraz sobie to podsumujemy. Ja powiem tak, że jeśli chodzi o otwieranie, to otwierało się go dość ciężko i dość ciężko się też niektóre ym, produkty wyjmowało. I zaraz Wam pokażemy, jakie produkty znaleźliśmy w tym kalendarzu. O, i tak się prezentuje zawartość tego kalendarza. Ja uważam, że ta zawartość jest dość ciekawa i taka nawet przydatna, dość różnorodna. Nie jestem w stanie przeliczyć cenowo, czy ten kalendarz się opłaca, czy nie, ponieważ niektóre rzeczy, na przykład takie jak tutaj właśnie ten, ta maska do ust, pod oczy, czy krem do twarzy, nie są w standardowej sprzedaży Sinsaya, więc ciężko to jest podliczyć. Tak samo jakieś tam kremy czy coś, to, to też jest po prostu stworzone na potrzeby tego kalendarza, więc nie da się tego przeliczyć. Natomiast ja uważam, że osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt złotych za taki kalendarz, który możemy podarować po prostu jakiejś młodej dziewczynie, jakiejś nastolatce, to naprawdę jest bardzo dobra cena. Myślę, że każda młoda dziewczyna się z tej zawartości ym, ucieszy. On też jest bardzo, raczej, no zobaczcie, prezentuje się naprawdę bardzo ładnie, jest wszystko ym, spójne, ym, jest naprawdę w bardzo ładnej kolorystyce, także myślę, że jest on naprawdę spoko i ym, nie żałuję tych pieniędzy wydanych na ten kalendarz, ale dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie i czy kupilibyście taki kalendarz, czy, czy wydalibyście dziewięćdziesiąt złotych na to, żeby otrzymać w tym kalendarzu właśnie taką zawartość. Czy bylibyście ucieszeni, czy nie za bardzo. I koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, czy spodobał Wam się ten film otwierania kalendarzy adwentowych. I mam dla Was jeszcze jedną niespodziankę, bo mam ukryty jeszcze jeden kalendarz adwentowy. Myślę, że też go sobie otworzymy w ciągu najbliższych dni, być może już na następnym vlogu, więc zasubskrybujcie ten kanał i pilnie obserwujcie, kiedy pojawi się następny kalendarz adwentowy. Wymyśliłam sobie, że może w tym roku otworzę kilka takich kalendarzy i później z tych rzeczy, które tutaj w tych kalendarzach znajdziemy, a których ja nie będę chciała używać, to po prostu zapakuję dziewczynom I zrobię dla nich taki też kalendarz adwentowy dla dzieciaków, po prostu zwykły, taki pakowany przeze mnie. Myślę, że Lilka bardzo by chciała taki kalendarz. Jeśli nie wykorzystam jeszcze wszystkich rzeczy, to tak pomyślałam sobie, że może też obdaruję moją chrześnicę i też dla niej przygotuję taki kalendarz, bo myślę, że to jest właśnie też taki fajny sposób, żeby tych takich różnych, drobnych rzeczy właśnie z kalendarza adwentowego się pozbyć, żeby je zużyć, żeby one nie nam po prostu gdzieś nie zalegały i nie przeszkadzały. Dajcie znać, co o tym myślicie i czy chcecie otwierać razem z nami kolejny kalendarz adwentowy. I w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Życzymy Wam udanego dnia i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa!